Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich na kanale Tomb Raider Polska. Zapraszam na mój bonusowy, dodatkowy odcinek z T3 Remastered, dokładnie z levelu Brama Ludgate. Robię to po to, aby zaprezentować drugą drogę, którą można obrać, drugi wybór, jaki jest zaserwowany w tym levelu, który też się wiąże z pominięciem jeszcze większej ilości przedmiotów niż tylko dwa. Generalnie najpierw polecam obejrzeć moje podstawowe przejście w 100%, które wrzuciłem wczoraj. Oczywiście w 100% na tyle, na ile jest to możliwe, ponieważ dwa przedmioty są nie do zdobycia tak czy inaczej. No a teraz pokażę Wam drugie podejście. I jak powiedziałem, korzystając z tej możliwości pominiemy jeszcze więcej przedmiotów. Także no, bardzo ciekawe. Ok, w każdym razie nie będę wszystkiego zbierał, ani sekretów, ani nic. Po prostu obejrzyjcie sobie pierwszy materiał, jeszcze raz powtarzam. W pierwszym materiale moim celem było otworzenie tych drzwi, które odbywało się przy pomocy umieszczenia specjalnego przedmiotu w tym miejscu. Dzisiaj tego robić nie będziemy. Ominiemy też sobie przeklętych, gdyż nie są naszymi przeciwnikami tak naprawdę. Więc możemy do nich nie strzelać. Tak samo, jeżeli chcecie sekret pierwszy, to idźcie najpierw tędy, tak? Bo inaczej nie ma już do niego dostępu. I z sekretu byśmy weszli o tutaj, otwierając ten właz i cisnąć do góry wtedy. Za nami na ścianie też jest sekret i kryształ, plus jeszcze amunicja shotguna. Także wyobraźcie sobie, że to zbieramy, tak? Generalnie stosując to drugie podejście, gdybyśmy chcieli wszystko zbierać po drodze i tak dalej, to jeszcze więcej czasu by to zaszło, to nie ma sensu, bo nasze przejście wiążące jest to, które zrobiłem wczoraj i od tego dalej będziemy podążać w kierunku ostatniego poziomu w Londynie. I to będzie się liczyło najbardziej, co zebraliśmy w poprzednim materiale. Dlatego tutaj nic nie będę zbierał, bo prawie nic. Więc pewne rzeczy musicie sobie wyobrazić, że coś zbieram. No. Więc tak, tam na końcu pomieszczenia, na końcu drogi jest amunicja do shotguna, ok, które też teraz nie biorę. Tu mamy apteczkę, zostawiamy ją. I ciśniemy z przeciwnikami. Dobra, F1. Shotgun świetnie się spisuje. Dobra, teraz szybciutko od razu przesuniemy bloczek. Wciśniemy go na płytę naciskową.
Generalnie początek byłby praktycznie identyczny. Gdybyśmy chcieli, mówię, po drodze wszystko zbierać, dokładnie tak samo by to wyglądało, tak? I sekrety, i przeciwnicy, przedmioty poboczne. Nic tu by innego nie było. Wszystko wyglądałoby dokładnie w taki sam sposób. Więc na razie idziemy do góry, do pomieszczenia, gdzie mamy jeszcze jeden bloczek do przesunięcia. O, świetnie. Zaczepiłem o jakąś krawędź niewidzialną. Dobra, bloczek do przodu. W tym momencie monument, który przesunął się pierwotnie do przodu, znowu wrócił na swoją pozycję. Dodatkowo też opuściła się klapa, tworząc nam za chwilę przejście do przycisku. I zaraz skrzętnie z tego skorzystamy. Kryształ omijam, który jest po lewej stronie, bo nie ma sensu go zbierać dzisiaj. Więc mamy pierwszy przycisk, jeszcze jest jeden w tym pomieszczeniu, ale to za chwilę. Dobra, może zejdziemy jednak bezpieczniej. Jest trochę wysoko. Okej. Teraz pójdziemy z powrotem zabawić się pierwszym bloczkiem, który sprawi, że ponownie ten monument pojedzie sobie do przodu. No i co mogę wam powiedzieć? Zapamiętajcie ten sposób, który teraz prezentuję, bo niemal na pewno będzie on wykorzystany albo w całości, albo w większej mierze w nowej grze Plus, bo jest to dużo szybsze. A przypominam, że nowa gra Plus w każdej części będzie tak robiona, żeby uporać się z jakimś tam konkretnym czasem, dzięki któremu można wbić osiągnięcie na Steam. Na przykład w jedynce robiłem to w czasie poniżej 5 godzin. Taki był mój cel. Nie pamiętam dokładnie, jaki czas tam osiągnąłem. Na pewno grubo poniżej 5, nie wiem, czy poniżej 4 godzin zjechałem. Nie pamiętam już tego, więc możecie sobie sprawdzić. No i właśnie taki cel będzie mi przyświęcał w każdej odsłonie. Od jedynki, którą zrobiłem, aż po szóstkę na pewno. Teraz chyba też były próby czasowe w Legendzie. Nie pamiętam, czy w Anniversary były, chyba też. Także tym też się będziemy zajmować. No, generalnie dużo fajnych rzeczy nas czeka na tym kanale. Myślę, że będzie wesoło. No. Dobra, zagadkę rozwiązaliśmy. W międzyczasie sobie tam poklepałem o wszystkim i o niczym związanym z TR.
Też zauważyłem, że pierwszy mój materiał dosyć ciepło został przyjęty i odebrany. Sporo nawet ocen pozytywnych zyskał ten film, więc dzięki, fajnie, super. Przynajmniej wiem, że moja robota jeszcze się komuś może przydać tu. W ten czy w inny sposób. Dobra. No i Lara. Rozbijamy się. Idziemy tu. Przedmioty omijamy, które są z tyłu. Tu zapiszemy grę. W razie gdybym spadł na dół. A zdarzyć się to może przecież. Ale się nie zdarzy. No i za chwilę wszystko się odmieni, bo tak, gdybyśmy do tego momentu zbierali wszystkie przedmioty, a chcielibyśmy skorzystać z drugiej drogi, to tak naprawdę ten kluczowy przedmiot, który tu leży, tak, płyn do balsamowania, jest nam kompletnie niepotrzebny przy tym podejściu, jakie wam teraz pokazuję. Tak, czyli przedmiot kluczowy, który można ominąć, bo tak naprawdę on nie służy do tego, żeby level zakończyć, ale tylko po to, żeby drugą drogę, drugą ścieżkę otworzyć, tam gdzie mamy zalany tunel, tak, 10 przedmiotów tam jest ukryte, dwóch przeciwników, czyli dwa aligatory i kryształ. I z tego w tym momencie rezygnujemy. Mało tego, rezygnujemy z sali ze Sfinksem, a to się wiąże z pominięciem dwóch sekretów, dwóch strażników co najmniej, i jeszcze tam kilku przedmiotów po drodze. No, także ciekawie, no. Schodzimy na dół, mówiąc krótko, bo tego miejsca wam nie prezentowałem. I tu się właśnie znajduje rakietka. O, widzicie? Także mamy wybór. Albo idziemy tędy, zbieramy sobie jedną rakietkę, no albo robimy wszystko dookoła i zbieramy mnóstwo przedmiotów, zasobów, sekrety, ubijamy całą masę przeciwników i tak dalej, więc no niewspółmierna jest korzyść, tak? Korzystając z jednej drogi, a korzystając z drugiej alternatywnej ścieżki. Więc nawet nie jest jakoś mi żal, że nie wybrałem tej ścieżki po raz pierwszy, no bo co? Jeden przedmiot pominąć, gdzie przy drugim podejściu mamy mnóstwo przedmiotów do zdobycia. Także nie jest to aż tak bolesne, ale to chyba miało na celu po prostu zagrać graczom na nosie. Tak, twórcy chcieli się chyba zemścić, mi się wydaje, na cheaterach. Właśnie za to, że ludzie zaczęli zdobywać tak zwany Unreachable Medipack w jedynce, w dwójce, nie wiem czy w trójce, być może też jakieś błędy istnieją, które pozwalają apteczkę zdobyć następną. Nie mam pojęcia, nie sprawdzałem tego i nie będę sprawdzał, bo mnie to nie obchodzi. Generalnie. No ale coś musiało w tym być, że TR3 było zemstą na graczach. Ja jestem o tym święcie przekonany, bo uwierzcie mi, że po nagraniu sobie pierwszego podejścia do bramy Ludgate, kiedy już wrzucałem sobie na YouTube'a, to z ciekawości zacząłem po zagranicznych serwisach trochę myszkować, czytać opinie, komentarze na temat tego TR3 i uwierzcie mi, wielu graczy, ale to naprawdę wielu, to cała masa, to są dziesiątki, setki, a nie wiem czy nie tysiące komentarzy w jednym tonie zachowane, że TR3 jest przegięte, po prostu przegięte, wielu graczy się kompletnie od tej części odbiło, nie ukończyło jej jako takiej nawet, nie mówię, że na 100%, ale w ogóle wielu z nich nie dało rady ukończyć samodzielnie tej części, tak? Bez poradników. Niektórzy po prostu byli tak sfrustrowani, że porzucili ten projekt przechodzenia na własną rękę gry gdzieś tam na wczesnym fazie Londynu. No i głosy były jednoznaczne też, że ta część musiała być po prostu zemstą twórców na graczach. I ja już to odniosłem takie wrażenie w rzece Ganges bodajże. Ja już o tym wam mówiłem, że mam swoją teorię. Ona to nie jest teoria, to jest fakt, że tak było. I musiało tak być. Ta część jest tak trudna i tak skomplikowana, tak porąbana. Plus te wybory, które musimy dokonywać, plus to, że nawet takie pojedyncze przedmioty, które tak naprawdę trzeba byłoby pominąć, to gdyby nie jakieś bugi występujące w tej grze, to faktycznie <laughs> nie dałoby się rady w żaden sposób zdobyć tych przedmiotów. I tyle. No więc wesoło, naprawdę bardzo, bardzo wesoło. Mnie to nie przeszkadza. Też w pewnym sensie rozumiem frustrację twórców, że nad czymś pracowali, nad czymś siedzieli, nad czymś kombinowali, a gracze znaleźli sposób poprzez błędy, które umożliwiły im zdobywanie tego, co do zdobycia być nie powinno. Dobra, pamiętajmy o tym kluczu. To akurat chcę sobie zdobyć. Natomiast wszystkie przedmioty, które tu są, olewam całkowicie, bo mi to jest niepotrzebne. Natomiast sekret chciałem zdobyć, nie wiem, czy o tym mówiłem w ogóle, chyba nie. Chciałem zdobyć, a w zasadzie nie zablokować go sobie, tylko po to, żeby dostać się do urządzenia UPV. W tym podejściu po to mi jest to potrzebne. Dobra, tu jest nurek, weź, spadaj koleś. Przeszkadzasz. Pewnie będzie tu mnie gonił i będzie mi uprzykrzał życie, no ale już trudno. Niech tak będzie. Dobra, chyba trzeba będzie jednego skasować. Coś mi się wydaje. Chociaż tego jednego. Dobra, niech ci będzie. Idę po ciebie.
No. No takie nie jest to precyzyjne celowanie. Jak widzieliście, mnóstwo pocisków poszło. A zaraz stracę jeszcze zdrowie poprzez używanie apteczek, bo cholera powietrza mi brakuje. Ale to nic. Dobra. Nieważne. Dobra, jeszcze jedna apteczka. Nie było to opłacalne w sumie. A, jak mówię, nie ma to znaczenia dla nas żadnego. Także możemy sobie nawet wszystkie apteczki użyć. Nic się złego nie dzieje. Dobra, jedziemy z rozwiązywaniem zagadki w tym podwodnym tunelu. W tym gąszczu dróg i przejść. Dosłownie w labiryncie. Wiemy co i jak, także nie będę się rozwodził nad tym. Od czasu do czasu będziemy sobie wypływać po powietrze. Także tutaj sprawa jest znana. Ja może jeszcze troszeczkę sobie podyskutuję o tym właśnie, co mi się udało wyczytać właśnie w sieci. Na pewno gracze uważają TR3 za najtrudniejszą część, jaka wyszła. I trudno się dziwić, bo faktycznie w porównaniu z jedynką, z dwójką, to tu poziom trudności niebywale poszedł w górę. Poziomy są rozległe, rozbudowane. Dostaliśmy dużo do wyboru możliwości i dróg. Więc można było się poczuć momentami przytłoczonym tym, co tu się dzieje. Jak mówię jeszcze, kiedy weźmiemy pod uwagę fakt, że chcemy na przykład zrobić samodzielnie absolutną setkę i to setkę, jaką ja robię, że nie tylko tam zebrać przedmioty i sekrety, bo to nadal nie jest 100%, tak? Bez wybicia wszystkich przeciwników nie można mówić o 100% zaliczenia jakiegokolwiek levelu, tak? Omijając przeciwników, no. Nie róbmy sobie jaj, ta seria tak jest stworzona, tak zaprojektowana, że przeciwnicy też się wliczają do statystyk. Więc wiecie, tak to działa, no nie ja to wymyśliłem. Ale wiem, że na YouTubie jest sporo pseudo przejść, które mają niby pokazywać 100%, a na przykład wszystkich przeciwników ktoś nie likwiduje, no to jest żart taki słaby, jak dla mnie. No ale też nie rozumiem na przykład na siłę robienia takiej już totalnej setki podczas wykorzystywania właśnie błędów, tak? W jakichś tam levelach. Ja to zrobiłem w Pałacu Midasa, w TR1 oczywiście.
Ale na swoje usprawiedliwienie mogę powiedzieć, że ja jeszcze wtedy nie miałem jakiegoś super konceptu na ten kanał. Nie wiedziałem, dokąd to wszystko będzie podążać, jak to będzie wyglądać. To był początek kanału. Bo gdybym dzisiaj nagrywał tę część, to na 100% tego przedmiotu bym nie podniósł. To wam mówię od razu. I nawet myślałem, żeby zrobić jeszcze jedno podejście do Pałacu Midasa. Ale z drugiej strony może jako też level poglądowy, może go zostawię właśnie tak jak jest. Bo mniej więcej w bramie Ludgate, kiedy mówiłem, wspominałem o dostaniu się do apteczki, wykorzystując błąd, który też można właśnie wykorzystać w Pałacu Midasa, to odpalając sobie mój film, to będziecie wiedzieli, o czym mówię. Więc chociażby dlatego może warto zostawić to przejście, pomimo że nie jestem fanem wykorzystywania błędów w ogóle i nie jestem dumny z tego, że tak to wyglądało, ale możemy to jakoś przełknąć. W każdym razie w innych częściach nie zamierzam z błędów korzystać. Po prostu ja tego osobiście nie kupuję, nie przyjmuję, nie rozumiem. Nawet nie łapię, jak się można w ogóle tym podniecać, że coś się zdobyło, wykorzystując oszustwa w grze, błędy. To nie jest ani zabawne, ani fajne, ani naprawdę nie ma czym się chwalić, moim zdaniem. No ale to już jestem ja. Mam swoje podejście do tego tematu. Nie każdy się musi z tym zgadzać. Dobra, co ja tu zrobiłem, to nie wiem. Po co mi to Uzi było? Ale przebiegłem sobie tak na szybkiego, to bo chciałem zobaczyć, czy mi się uda. No i faktycznie się udało, chociaż oberwałem chyba trochę. A nie ma znaczenia. No. I tak przy mojej pogawędce też troszeczkę, no bo co miałem wam opowiadać, skoro wszystko już widzieliśmy. Ci co chcieli, to widzieli przynajmniej w pierwszym materiale, no to nie będę tego samego opowiadał, że idziemy tu, robimy to, że idziemy tam. Jest takie wtedy gadanie tego samego na siłę i kompletnie bez sensu. Także chciałem was uraczyć chociaż czymś innym. Jakąś pogawędką taką luźną. Zapiszę grę może. Przydałoby się, nie? A, tak. Bo tam przeciwnicy już na mnie czekają, których pominąłem.
I teraz pytanie, czy będę mógł tego użyć. Mogę. Super. Dobra, ciśniemy stąd. Chociaż... Moment. Weźmy sobie jeszcze powietrza troszkę. Tak, na wszelki wypadek, bo nie będzie już możliwości się wynurzyć nigdzie. To wiemy. W zasadzie z tego UPV też nie ma sensu zsiadać jakoś, więc faktycznie może tych przeciwników da się wyminąć zgrabnie. Chociaż pewnie oni tutaj już zaraz przypłyną. O, są nurkowie, jest aligator. Wszyscy naraz się rzucili na Larę. Lara jak zawsze jest rozchwytywana przez towarzystwo wzajemnej adoracji. No w końcu jest to bardzo słynna pani archeolog, za której głowę niemałe kwoty byłyby wypłacane. Ale Lara jakoś się tym nie przejmuje chyba za bardzo. I robi swoje. Okej, tu jest ta pułapka nieszczęsna, którą pamiętam doskonale z pierwszego przejścia. Gdzie zrobiłem błąd niepotrzebny. Tym razem tego, mam nadzieję, nie będzie. Oczywiście zapiszę grę już <laughs> w tym momencie, nauczony doświadczeniem. Czy co, podejdziemy do ściany, to powinno zadziałać. Tak, teraz nie będę trafiony. Spoko. O, o. Dobra, teraz tak. No i proszę. Jak się chce, to wszystko można. No i tym samym będziemy powolutku podążać do końca levelu. Czemu by nie? Mam nadzieję, że było miło, że wytrwaliście. Chociaż w sensie, no, takim, że nie było jakoś specjalnie długo, tak? Biorąc pod uwagę moje ostatnie materiały, które trwały grubo pod godzinę lub wyżej. No to tutaj 20 parę minut to chyba nie jest jakiś wielki ból, nie jest jakiś wielki wyczyn, żeby przy takim filmie wytrzymać. Tak uważam, przynajmniej. Możecie napisać mi, czy mam rację. I czy było też ciekawie, no bo jednak trochę się zmieniło to moje podejście, tak? Było dosyć szybkie. Wyciągnąłem z tego coś innego, myślę. I o to właśnie chodziło.
Cutscenki nie oglądamy, więc generalnie no <laughs> niewiele tutaj podniosłem. Jeden przedmiot, klucz. Dokonałem 7 zabójstw. Jakichś tam nieszczęśników ubiłem po drodze. Jeden sekret cały znaleziony. No tak, bo chciałem mieć UPV. Ale generalnie gdybyśmy zbierali wszystko do momentu właśnie dotarcia do tego wyboru, czyli kiedy przed nami leży powiedzmy ten płyn do balsamowania, to tak naprawdę jeszcze jest kilka możliwości. Bodajże dwie. Albo schodzimy na dół, tak jak ja zszedłem, omijając ten przedmiot, tak? I idąc sobie tam w ten sam sposób już dalej, jak to znamy, nie? Zdobywając sekrety, zdobywając wszystkie przedmioty, jakie tam już później występują i ubijając przeciwników. To jest jedna możliwość, ale druga możliwość jest taka, żeby was nie okłamać, to tak, idziemy sobie po ten przedmiot kluczowy, idziemy sobie dalej, idziemy przez Sfinksa, dokonujemy tam wyboru, albo bierzemy rakietkę, albo bierzemy sekret, więc jasne jest, że powiedzmy, że wybieramy sekret, bo jest więcej przedmiotów do zdobycia jednak, więc pomijamy jedną rakietkę, ale zdobywamy dwa kolejne sekrety, odblokowujemy skrót i nawet używamy tego płynu do balsamowania na piedestale. Otwieramy drzwi, ale nie schodzimy niżej, tylko cofamy się przez cały level. Czyli wiecie, idziemy do tej sali, gdzie są dwie drogi, tak? Po lewej idziemy na sekret, po prawej idziemy do pomieszczenia, gdzie jest ta wspinaczka długa do góry. Robimy jeszcze raz tą salę, gdzie jest ta zagadka do rozwiązania. Aczkolwiek ona już tam bodajże zostaje rozwiązana. Tam już, tak, tam już się nic nie zmienia, po prostu wystarczy po monumentach się wspiąć, jeszcze raz się wrócić, tak? Do miejsca, gdzie mamy drogę wyboru albo przez pomieszczenia ze Sfinksem i tak dalej, albo już schodzimy na dół, mając wszystko zaliczone po drodze. To generalnie byśmy pominęli przy tym podejściu, z tym cofnięciem się przez praktycznie cały level początkowy, no to byśmy pominęli właśnie 10 przedmiotów na pewno w tej zatopionej sali, tak? Czyli tam, gdzie otwieramy drzwi na samym początku i tam, gdzie się zeskakuje na dół, jest 10 przedmiotów i dwa aligatory i kryształ. To byłoby pominięte. Dodatkowo jeszcze pamiętamy, że pominięta byłaby rakietka na tym Sfinksie. Więc to jest 11 przedmiotów, których byśmy nie zdobyli, robiąc wszystko już inne dookoła. A jeżeli byśmy nie poszli tą drogą, że chcielibyśmy się wracać przez cały level, tylko od razu byśmy zeszli tam na dół, nie zbierając kluczowego przedmiotu, no to pominęlibyśmy ile? 10 przedmiotów w zalanym pomieszczeniu.
Niedostępną rakietkę, tą, którą pomijaliśmy. Dodatkowo apteczkę, dwie rakietki kolejne w sekrecie, kryształ, amunicję do shotguna, która jest tam na dole, i dwóch strażników. Dodatkowo jeszcze jeden sekret, który jest tam we wnęce, gdzie są bloczki do przesuwania. Czy dwa kolejne przedmioty. To jest kilkanaście przedmiotów, które i tak byśmy pomijali tak czy inaczej. Więc tak to wygląda mniej więcej. Jak widzicie, jest naprawdę ciekawie. Można się cholernie tu pokręcić w tym levelu. Cholernie zagubić i to sprawia, że naprawdę czasami nie wiadomo, co tak naprawdę tutaj z tym fantem robić i jak się powinno iść, jak się powinno to rozegrać. I czy faktycznie może nie ma możliwości, żeby te wszystkie przedmioty zdobyć. No ale tu wyjaśniam. Nie, 57 na 59 jest to max. Więc jeszcze raz przypominam, jeżeli chcecie zobaczyć takie normalne 100%, jakie możecie osiągnąć, to zapraszam do pierwszego materiału. Natomiast tutaj ten bonus, który wam dałem, no to tylko po to, żeby zaprezentować drugą możliwość, aczkolwiek, jak powiedziałem, jest tych możliwości jeszcze troszeczkę, które można by pokazać, ale już tego robić nie będę, no bo to już byłoby przegięcie moim zdaniem. Więc sobie opowiedziałem wam tutaj na koniec, bo czemu by nie. Dobra, to tyle z mojej strony, koniec tego gadania, które było chyba rozwlekłe aż za bardzo. Także ja się już zamykam i znikam. Pa, pa, cześć.